Cześć kochani, dzisiaj jesteśmy w Robloxie, gramy w obby i nagrywam to pierwszy raz i to jest obby takiej gry. Nie znam jej, chyba to jest Freddy, nie wiem, coś tam. Ale wiecie, no nie jestem za ładna, ale jutro sobie zrobię nowy strój i zaczynamy grać. Widzicie, tu mam takiego pięknego jednorożca. Ja jestem trochę słaba w obby, ale widzicie, właśnie o to mi chodziło. No nie wiem, ile ten filmik będzie.
Wpadajcie na Piotrek XD851 kanał.
Właśnie.
Zarąbisty kanał, wpadajcie.
Właśnie.
Jutro wleci może fajny nowy odcinek.
No. O, i też Katie Tube zapraszam. Bardzo proszę. I dzisiaj bym chciała tak, ile łapek, Piotrek? Może tak?
Nie wiem, 5.
Nie, jakie 5?
Jedną.
1000! No nie, Żebym nalegała, ale ty, jakbyście postarali się 1000, bo to mój pierwszy filmik, to by było super.
Jedną. Jedną! No ja też miałem pierwszy filmik i miałem, nie wiem, 5 czy 3 łapki.
Proszę, subujcie go. Ja
Za to, że jestem dzisiaj operatorem.
Właśnie.
<laughs> Nowek.
Co? No dobra, jestem nowkiem, tak. No i bardzo bym chciała 1000 łapek.
Na pewno nie będziesz miała.
Bardzo. Bardzo bym chciała 1000, a jak nie, to na pewno więcej od Piotrka.
Na pewno nie będziesz miała.
Na pewno będę miała więcej.
Nowek.
No i wpadajcie też, bo niedługo będzie kanał mojej siostry Hani Katie Tube. Chyba już to mówiłam, ale nie wiem. Jakie to jest trudne.
Mówiłaś. Mogę przejść.
Nie, nie dziękuję. Bo widzowie zaczną pisać. Nie, bo on za ciebie przychodzi i takie. Na pewno zrobimy urywkę, bo...
Ona jest nobkiem.
Bo jak widzicie, to ja jestem nobkiem w parkury.
Widzimy się po cięciu.